Stwórca Wszechświata jest dla każdego chrześcijanina na wyciągnięcie ręki.
Zdanie, a Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Tam dosłownie jest powiedziane, że Słowo stało się ciałem i rozbiło namiot między nami. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, by się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy.
Ewangelista Jan nie ma litości dla swoich słuchaczy. Od razu w pierwszych zdaniach swojej Ewangelii mówi tezy tak trudne, w zasadzie nie do przyjęcia dla pobożnego Żyda, że aż trudno sobie to wyobrazić. Kiedy czytamy Ewangelie synoptyczne, to jednak widzimy, że to objawienie się Jezusa stopniowo się rozwija. Że poznajemy Pana Jezusa, który czyni cuda i tymi cudami troszkę się uwiarygadnia. Naucza, potem umiera i zmartwychwstaniem dopiero, można powiedzieć, potwierdza to wszystko, co wcześniej mówił. Pewne prawdy wprowadza uczniom powoli, uczniowie go pytają na osobności i ta myśl się rozwija, więc czytelnik, który może nie jest przekonany do tego, kim jest Jezus, z ewangelistami synoptycznymi, z Mateuszem, z Markiem, z Łukaszem może podążać i na 7, 8, 10 kartce powiedzieć, no jednak to, co Jezus mówi, mnie pociąga, we mnie też rezonuje, ale jest jakaś szansa. A Jan od razu mówi kawa na ławę i nie tylko, a jeszcze pamiętajmy, że ci pierwsi czytelnicy Jana w większości to są ludzie, którzy ich kontekstem religijnym jest judaizm, więc Jan odwołuje się do pewnej koncepcji preegzystencji Tory, która w judaizmie już była, czyli na początku było Słowo, to Słowo było u Boga, ale już, no ile ja powiedziałem, 4-5 słów i już potem od razu mówi, I to Słowo było Bogiem. A to już jest dla pobożnego Żyda bluźnierstwo. I przedstawia tego Jezusa nie nawet jako preegzystencjującą Torę Pana, nie jako preegzystencjujący Logos, ale mówi, kawa na ławę to jest Bóg. I potem w Ewangelii Jana, wiesz, i dla mnie to jest takie, no w tym sensie mówię, Jan nie ma dla swoich czytelników litości, ale tak od razu jasno stawia sprawę. Dalej czytamy, i to słowo semeion w Ewangelii Jana ma znaczenie, że Jezus czyni znaki, tych znaków nie jest dużo, jest ich tych cudów tylko 7. I zastanawiam się, jaka jest kolejność w Ewangelii Jana, a też w naszym duchowym życiu, w naszej pobożności, w naszym podążaniu za Jezusem. Czy to jest tak, że te znaki mają mi pomóc odkryć, kim jest Jezus? Czy może jednak prolog odwraca tą kolejność i mówi najpierw zrozum, Michał, kim jest Jezus, a wtedy dopiero zrozumiesz te znaki, które czyni. Czyli Jan jakby powiedział, ok, w pierwszym zdaniu ci powiem, Jezus jest Bogiem, jeśli tego nie kupujesz, dalej nie ma sensu czytać.
Tak.
Możesz podłożyć, a jeżeli to kupisz, to zrozumiesz wszystko, co dalej jest napisane.
Mhm. Teologowie mówią o dwóch modelach poznawania Chrystusa, odgórny i oddolny. Czyli to, o czym mówiłeś w Ewangeliach synoptycznych, to jest od Jezusa według ciała i poznajemy, że jest Bogiem. Oczywiście wiemy, że na początku było wcielenie, ale że było zwiastowanie, ale odkrywamy Jego bóstwo później. Natomiast drugi model to odgórny, właśnie tutaj od Jana, od wcielenia. Nawet próbowano to umiejscawiać, że ten pierwszy model to jest model antiocheński, ten drugi to aleksandryjski według szkół teologicznych, ale widzimy, że one są komplementarne, dwie drogi prowadzące do poznania tajemnicy Chrystusa. Słowo logos, wiemy, po grecku oznacza słowo, ale może oznaczać także myśl albo nawet sens. Zdanie, a słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Tam dosłownie jest powiedziane, że słowo stało się ciałem i rozbiło namiot między nami. To jest odniesienie się do tego namiotu, do namiotu spotkania, gdzie Boża chwała wędrowała z Bożym ludem. I ciekawe, w Starym Testamencie mamy dwa modele usytuowania tego namiotu. W niektórych opisach jest on usytuowany pośrodku namiotów izraelskich, ale są też opisy, które pokazują namiot, który jest poza obozem. Namiot spotkania poza obozem. I ciekawe, że z tych dwóch opisów Jan wybrał ten, że pośrodku nas. Natomiast jeżeli możemy mówić o jakimś, że coś było poza obozem, to to śmierć Jezusa była poza obozem, czyli poza miastem.
Jako znak jego uniżenia się, tak, że wyroki śmierci wykonywano poza obozem. Słowo stało się ciałem i rozbiło namiot wśród nas, zamieszkało i tak już zostało, bo nawet jak Pan Jezus wstąpił do nieba, to nie opuścił nas. A myśmy, i to mówi, widzieli, apostoł mówi, widzieliśmy Jego chwałę, widzieliśmy to. W liście swoim potem Jan powie, że dotykaliśmy nawet, to życie objawiło się. Myśmy słyszeli, widzieli, a nawet dotykali. W Jezusie chwała Boża stała się niemalże dotykalna.
Tak, i to tak jak powiedziałeś, że jest ten model takiej chrystologii odgórnej, czyli to po polsku jest takie wyrażenie z górnego C, to tutaj już jest po prostu najbardziej górne C, jakie by nie było, no bo to rzeczywiście Jan, to co starałem się powiedzieć, nie? Że tak trudno zaczyna tą Ewangelię, to jest najwyższe z możliwych C, ale przechodzi przez całą klawiaturę i nie gra gdzieś wysoko, na takich wysokich rejestrach i mamy wrażenie, że śmiga nad naszymi głowami, ale właśnie w tym cytowanym liście Jana, Jan przeprowadza nas z tego najwyższego pułapu i mówi, ale to jest nasza rzeczywistość, której dotykamy. Do swoich przyszedł, swoi go nie przyjęli, nam dał prawo stać się dziećmi Bożymi, więc ten bardzo wysoki prolog zamienia się w takie nasze codzienne doświadczenie Boga, który pośród nas rozbił namiot. I to jest niesamowite. Z tak wysokich rejestrów wejść w naszą codzienność, wejść w nasze codzienne doświadczenie i o tym jest chrześcijaństwo, o tym jest Ewangelia Jana, ale o tym jest nasze codzienne za Jezusem chodzenie, że z najwyższych rejestrów Stwórca Wszechświata jest dla każdego chrześcijanina na wyciągnięcie ręki.
Tak, i On jest także naszym Ojcem.
O tym jest prolog.
Bóg, Stwórca, ale także Ojciec. A jak ojciec zachowuje się względem dzieci, no to sam Pan Jezus mówi, że nawet wy, nawet skoro jesteście źli czy grzeszni, potraficie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec Niebieski. A my staliśmy się dziećmi Bożymi przez wiarę w Jego imię. Także ufamy dobroci i miłości Ojca.
Tak. No to nowy rok rozpoczynamy tym fragmentem Ewangelii Jana o tym, że Pan Bóg z najwyższych wyżyn staje się najbliższy nam, jak to tylko możliwe.
Po to, żebyśmy my z naszych nizin wstąpili bardzo wysoko.